Cia! Siema mordeczki. Dzisiaj nagrywam Brawl Stars. Także zaczynamy tutaj sobie. Będzie dzisiaj może wbijemy właśnie y, tam. O, ja sobie tutaj podgłoszę trochę. Dzisiaj może wbijemy sobie Jessie, już mi tylko trzy pucharki brakuje. Niestety, o, straciłem tam do konto. No nie to, że straciłem, no ale mam drugi no, telefon. Jak już mówiłem, już wspominaliśmy. Może zagrajmy w parze sobie z kimś. Teraz już mi brakuje trzech pucharków, ale zaraz będziemy mieć... O, zadymę już zagramy. Nie, zadymę będzie trudno. Później zagramy nową postacią, jak dzisiaj nam wleci jakąś Jessie albo może ze skrzynki jakaś wpadnie, bo dzisiaj będziemy też skrzynkę otwierać. Dobrze. Nie, czemu zabrałeś Power Cubesy? O, już się odrodziłem. Sorry, sorry. No, jest mój jeden strzał. Jeden mój strzał. Przecież mój strzał został pokonany. Tutaj Brock. Broko Koko. Ten meczyk jest spoko. O, ośmiobitowiec. Kiedyś będę miał ośmiobitowca. Ta postać musi być moja. Nigdy nie grałem. Nigdy. Dosłownie nigdy. Tam jest tik. Tik. Tik, tik, tik. Robimy ich. Robimy ich. Szelka. Nie Szelka, tylko Rosa. Dasz radę. Jest. Udało się. Wygraliśmy ten meczyk. Meczyk wygraliśmy. Także mamy to. Dzisiaj mamy weekend żetonów. No i mamy właśnie naszą Jessie. Także trzy, cztery. Mamy Jessie. Także lecimy dalej.
Teraz bierzemy zbiory klejnotów, wybieramy naszą nową postać, lecimy. Dzisiaj zbierzemy wszystkie swoje nasze takie te gwiezdne punkty. Nie gwiezdne punkty, tylko pomyliło mi się. Eee... Dobra. Wieżyczka porobiła. Porobiony. Teraz Mortis, goń tam, goń tam. Mortisek. Mortisek, Mortisek. Cyk, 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 cyk. Cyk, jeden strzał. Nie. Ale Mortis teraz poleci tam. Mortis nami kieruje. Jest, mam wieżyczkę postawioną. Chowaj się, Mortis. No, dobrze, Mortis tam siedzi. My też się musimy tutaj trzymać. O nie, on zginie. Na pewno. Ja jestem pewien. Byłem pewien, że on zginie. On musiał to zginąć, nie? Właśnie jak tak, co ludzie robią, no to jest słabo. To wiadomo jest, że przegrają. No ale mogą właśnie tak jak teraz jeszcze zginąć, no ale chyba to będzie nasza rundka. Tak myślę. Tak, także wygranko. I teraz otwieramy naszą, naszego Big Boxa. Nie no, ale to nie jest taki fart jak na tamtym koncie, że wlatuje legenda. Dobra, także otwieramy. Zaczynamy od zwykłych skrzynek. I pięć gemów. Dobrze. Jest! Karl! Naprawdę? Ej, ja, ja nie wierzę. Ja nie wierzę. Jakby z tego coś wypadło, ale nie. Dwie rzeczy. Dwa bonusy. Jest. Podwajacz. I trzy gemy. Nie. To jest niemożliwe. Te odcinki nasze są bardzo szczęśliwe.
Może kupimy sobie później jakąś skrzyneczkę, ale to na innym odcinku na pewno. Karl. Naprawdę. Dobra. Także jednak dwie postacie. Dzisiaj z odcinka to na tyle. Ja już się żegnam i cześć!